Witam Was na kolejnej lekcji. Dzisiaj zajmiemy się zmysłem powonienia, smaku i dotyku. To są kolejne elementy orientowania się naszego organizmu w przestrzeni. Kiedy wzrok i słuch pozwala nam odbierać bodźce, które są nawet w znacznym oddaleniu od nas, tak za pomocą powonienia, smaku i dotyku odbieramy bodźce z naszego najbliższego otoczenia. Powonienie i smak odpowiadają za odbiór bodźców chemicznych i one nam pozwalają sprawdzić, czy pożywienie jest dla nas jadalne, czy jest świeże. A z kolei zmysł dotyku pełni więcej funkcji. Dzięki niemu nie tylko wiemy, że czegoś dotykamy, lecz także potrafimy rozpoznać na przykład fakturę przedmiotu, a także na przykład poczuć ból, czyli jakiś element zagrożenia, że coś się dzieje. Głównym elementem zmysłu powonienia są komórki węchowe. Znajdują się one w jamie nosowej i cząsteczki związków chemicznych unoszące się w powietrzu dostają się do nosa wraz z wdychanym powietrzem. Tam pobudzają komórki węchowe, które wysyłają impulsy nerwowe. Komórki węchowe są bardzo wrażliwe. Nawet minimalna ilość substancji chemicznej w powietrzu zostanie przez nie wykryta. Na przykład niech gdzieś w sali, na przykład, w której się znajdujecie, czy w pomieszczeniu, jest coś, co niezbyt przyjemnie pachnie, ale nie intensywnie. To już po pewnym czasie nasz węch zaczyna coś odczuwać. Ten nieprzyjemny zapach rejestruje i już mózg kieruje się, skąd on dochodzi, ponieważ nieprzyjemne zapachy najczęściej kojarzą nam się z jakimś zagrożeniem. Narząd powonienia odgrywa ważną rolę w ocenie pokarmu i wraz ze zmysłem smaku tworzy całość doznań, dzięki którym odbieramy potrawy jako smaczne lub nie, albo jako jadalne lub niejadalne. I na przykład kiedy mamy katar, węch staje się wtedy mniej sprawny, praktycznie nic nie czujemy, to wszelkie pokarmy, które spożywamy, mamy wrażenie, że są takie jałowe, że jest za mało soli, za mało cukru, że w ogóle takie wszystko jest jak wióry.
I tak jak wcześniej powiedziałem, węch jest też takim ostrzegaczem, który nas zawiadamia, że w powietrzu, którym oddychamy, czy w pożywieniu, mogą znajdować się substancje trujące. Jeżeli chodzi o smak, no to wyróżniamy 5 podstawowych smaków. Słodki, słony, kwaśny i gorzki. Oraz piąty, umami. Umami to 100 lat temu został odkryty w Tokio i nazwano go w takim bezpośrednim tłumaczeniu, można nazwać go jako smak mięsny. I on jest wywoływany przez glutaminian, aminokwas występujący w dużej ilości w mięsie, sosach rybnych oraz pomidorach. No a jest także glutaminian sodu, który jest bardzo szkodliwy i dodawany do większości gotowych potraw oraz przypraw. Dlatego czytajmy etykiety tego, co kupujemy do jedzenia. Do zbierania wrażeń smakowych służy język. On jest zbudowany głównie z mięśni poprzecznie prążkowanych szkieletowych, a na jego powierzchni znajdują się liczne brodawki, w których są umieszczone kubki smakowe. I to one są właściwym narządem smaku. Zbierają one wszelkie smaki, które jesteśmy w stanie wyczuć. I komórki smakowe, każda z nich rozpoznaje tylko jeden smak. I mogą one odbierać wrażenia smakowe tylko wtedy, gdy pokarm jest nawilżony przez ślinę. Wtedy związki chemiczne zawarte w pożywieniu rozpuszczają się, bo ślina je rozpuszcza, i wnikają do kubków smakowych. A stamtąd docierają do komórek smakowych i pobudzają je, powstają wtedy impulsy nerwowe, które są przekazywane nerwami do płata ciemieniowego, bo ten płat kory mózgowej zarządza naszym odczuwaniem smaku. Jeżeli chodzi o budowę języka, znajdują się na nim 4 rodzaje brodawek: liściaste, nitkowate, grzybowate oraz okolone. Kubki smakowe mieszczą się tylko na brodawkach liściastych, grzybowatych i okolonych. Zmysł dotyku. Zmysł dotyku może być drugim wzrokiem. Osoby niewidzące na przykład mają bardzo wrażliwe opuszki palców i dzięki nim są w stanie rozpoznać kształt, przestrzeń, rozpoznać rysy twarzy człowieka, którego spotyka. Dlatego na przykład osoby niewidome często jak się z wami spotkają, proszą o to, żeby mogły dotknąć waszej twarzy, ponieważ chcą was w ten sposób zobaczyć. Można powiedzieć, dotykając waszej twarzy, w ich mózgu pojawia się obraz.
I w XIX wieku niewidomy Louis Braille stworzył alfabet dla niewidomych. Dzięki niemu niewidomi mogą czytać. Jest to alfabet, który składa się z 6 punktów i tylko część tych punktów jest wypukła. Dla nas są to dziurki i grzybki na papierze, ale dla osób niewidomych jest to pełnowartościowy alfabet, dzięki któremu mogą po prostu czytać. Zmysł dotyku nazywamy też często narządem czucia i składa się z tysięcy receptorów znajdujących się w skórze. Dotyk to jeden z wielu bodźców odbieranych przez skórę. W niej również znajdują się receptory wrażliwe na ciepło, zimno, ból oraz ucisk. I dzięki zmysłowi dotyku współpracującemu z tymi pozostałymi możemy opisać każdy przedmiot, który mamy w rękach, nawet jeśli go nie widzimy. Wyczuwamy, z czego jest wykonany, czy jest gładki, czy szorstki, jaką ma temperaturę i twardość. W skórze znajdują się też wolne zakończenia nerwowe i one wykrywają ból spowodowany na przykład ukłuciem lub bardzo wysoką temperaturą. I dzięki temu nasz organizm wie, że należy cofnąć rękę od ognia, zanim zrobimy sobie krzywdę. Z tego powodu mówi się, że receptory bólu mają dla naszego ciała znaczenie ochronne. Są też najliczniejsze ze wszystkich receptorów. Najbardziej unerwione pod względem dotyku mamy opuszki palców, a najmniej mamy unerwione plecy. Jeżeli chodzi o komórki węchowe, to każdy człowiek ma ich około 50 milionów. Na języku jest około 10 tysięcy kubków smakowych. Przeczytajcie sobie jeszcze raz ten temat i jako zadanie domowe proszę wykonajcie ćwiczenie 1, 2, 3, 4 i 5. Do usłyszenia na kolejnej lekcji.